Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Z księdzem Markiem Muzyką, diecezjalnym duszpasterzem młodzieży. Chcemy dzisiaj rozmawiać na temat wizyty relikwii błogosławionego Carlo Acutisa w diecezji kaliskiej. I może tak na samym początku zadam to pytanie o tą diecezję kaliską, bo wydaje mi się, że nie wszędzie błogosławiony Carlo Acutis w Polsce przed Światowymi Dniami Młodzieży będzie.
No tak, no nie wszędzie będzie, ale my się cieszymy, że u nas jest. <laughs> I to jest najważniejsze, że patrzymy na to, że jest i to jest w oktawie Wszystkich Świętych. Przebywa u nas wtedy, kiedy jest pierwszy czwartek, pierwszy piątek, pierwsza sobota miesiąca. To są przecież trzy takie punkty największego charyzmatu błogosławionego Karola Acutisa, czyli ten pierwszy, tak naprawdę rodzina, ten drugi, który nazywa się młodość i ten trzeci, który nazywa się Eucharystia, jako droga do nieba, jedyna droga do nieba.
I wiemy, że ksiądz nie jest ambasadorem relikwii, ale myślę, że mógłby nam ksiądz trochę opowiedzieć o błogosławionym Carlo Acutisie, kim on właściwie był, kim jest dzisiaj dla nas, dlaczego nam warto przyjść na te spotkania z nim.
Znaczy Carlo Acutis bardzo dużo czasu spędził przed komputerem, zawsze to powtarzam, więc dlatego wszystkich odsyłam do stron internetowych. Tak naprawdę tak, poczytajcie. Niech to jest takie zadanie też dla nas. Poczytajcie, poznajcie, pooglądajcie, kim tak naprawdę jest Carlo Acutis. Ja mogę powiedzieć, kim jest dla mnie, jakie wydarzenie jest dla mnie ważne i jak jego obecność jest osobiście dla mnie ważna i tą obecność, którą chcemy podarować młodym ludziom, szczególnie w dniu piątkowym, tak naprawdę jest to posłaniec pokoju. Gość, który wchodzi i naprawdę niesie ze sobą pokój. I to jest niesamowite doświadczenie w tym świecie, w którym wszystko jest, no nie ma punktów stałych, nie ma odczuwania pokoju, bezpieczeństwa. Nawet w świecie globalnym, w świecie tym także, który jest naszym prywatnym światem, że słowo pokój to jest po prostu i wyłącznie coś, za czym tęsknię, za choćby słowem pokój, że coś jest stałego, że mam stały grunt pod nogami. I Carlo Acutis swoją obecnością, i to jest moje doświadczenie, i to jest moja taka refleksja, gdzie się pojawia, po prostu jakby wszystko może działo się w zwolnionym tempie albo jakoś inaczej, ale tak z wielkim, wielkim po prostu spokojem. I dlatego to jest dla mnie radość, że, że możemy to podarować młodym ludziom, że możemy to podarować młodym ludziom teraz, bo tutaj teraz też jest kluczowym słowem.
Czyli ten błogosławiony jest patronem tylko ludzi młodych, czy może moglibyśmy spojrzeć na niego trochę szerzej?
Patronem, patronem, hmm, to chyba nie jest tylko patronem. Tak naprawdę gdzieś można spojrzeć na to, że jest obecny wśród młodych ludzi, on jest obecny wśród ludzi, każdego człowieka. To nie jest tylko dla młodych ludzi, ale dla nich głównie. Co odkrywamy w młodych świętych? Najważniejsza rzecz, którą odkrywamy w młodych świętych i błogosławionych, i Carlo Acutis jest tego najlepszym, taką po prostu witryną sklepową takiego doświadczenia, że jest teraz. Teraz. Bo my czasami y, mamy tak, że wiecznie się do czegoś przygotowujemy, tak? Przygotowujemy się i w kościele, przygotowujemy się do bierzmowania, przygotowujemy się do pierwszej komunii, w szkole się przygotowujemy i tam się przygotowujemy i przygotowujemy się na podróż, pakując cztery walizy, żeby zaplanować, żeby wszystko było bezpiecznie, żeby też w kościele, żeby liturgie przebiegały według danego punktu i y, wszędzie się przygotowujemy, do szkoły się przygotowujemy na sprawdzian i to cały czas. I młodzi ludzie trochę jęczą pod ciężarem przygotowujemy się. Przygotowujemy się do życia. Tutaj jest to teraz. Dla Carlo Acutisa było teraz. To teraz jest ten moment. Skoro jestem, to jest ten moment. I to jest właśnie taki niesamowity dar jego, że jest teraz. My w teologii czasami powtarzamy, że jesteśmy między już, a jeszcze nie. A dla niego to jest teraz. Dzisiejszy czas, dzisiejszy dzień. Może to zabrzmieć trochę taki, może ktoś widzieć w tym jakieś nachylenie ku hedonizmowi, ale jest to powiedzenie. Żyj tak, jakby jutra miało nie być. No masz dzień dzisiejszy. Ciężki dzień. Tak, on taki jest. Nie, nie o to chodzi, żeby go przeczekać. Nie mów ludziom i nie słuchaj tego, że trzeba go przeczekać. To jest dzisiejszy dzień. I dar ten ma swój ciężar dzisiaj, ale to jest teraz, teraz żyjesz. I to było dla mnie odkrycie, kiedy tak naprawdę spotkałem się pierwszy raz z relikwiami Carlo Acutisa, kiedy pierwszy raz spotkałem się z jego twarzą, że dla niego to jest właśnie tu. Że nie musisz się przygotowywać, że nie jest to punkt przygotowań do czegoś, że spotkanie z nim to nie jest przygotowanie do życia, bo, bo jak się przygotować do życia, do dojrzałego życia i tak dalej. Przecież żyjesz, urodziłeś się, masz to, co dzisiaj masz w tych rękach. Jak jest na przykład bierzmowanie i, i młodzi ludzie wyznają to, że chcą żyć, że proszą o umocnienie wiary i życia według jej zasad, to oni proszą o to teraz, a nie, że kiedyś będą żyli wiarą i kiedyś będą żyli według jej zasad. Oni proszą o to teraz, bo teraz tego potrzebują. I to jest dla mnie taki znak Carlo Acutisa. Nieważne, czy ktoś jest papieżem, czy właśnie pierwszym ochrzczonym dzieckiem na tym świecie, że on daje to, co jest teraz.
Dla mnie takim ogromnym zaskoczeniem w spotkaniu z Carlo Acutisem był jego wiek, bo okazało się dla mnie, że Carlo Acutis jest tylko o rok starszy ode mnie, tej dacie urodzenia, więc dla mnie było to zaskoczeniem, że on jest już błogosławionym od kilku lat, a ja dalej jestem tu, gdzie jestem. I właśnie z takim poczuciem, podejściem na niego spojrzałem jak na pewnego rodzaju przewodnika, kogoś, kto żył w takich samych czasach, spotkał się z tymi samymi problemami, z tą samą biedą i udało mu się. Udało mu się, jest zaliczony do grona zbawionych, jest tym, który gdzieś blisko Pana Boga może nasze intencje mu też zanosić i przedstawiać.
Ma Dio. È quel pane quotidiano sceso in terra e fatto uomo e Dio per noi. Del suo abito regale si è spogliato e fatto carne Dio con noi. Questo è il miracolo più grande mai avuto sulla terra, è Dio per noi. Questo è il miracolo più grande, è Dio in noi. Eucarestia, autostrada per il cielo. Eucarestia, lui è qui, è presente davvero. Questo pane è il ponte dal cielo. Chi ne mangia non muore in eterno.
Gdzie w poszczególnych częściach możemy się włączyć w to spotkanie?
No nie znamy do końca jeszcze prognozy pogody, czy będzie słońce, czy będzie deszcz, dlatego wszystko robimy pod dachem. <laughs> Ale tak naprawdę to ułożyliśmy to według tych trzech punktów charyzmatu Carlo Acutisa, żeby te, te trzy dni były naprawdę takim w tym momencie oktawy Wszystkich Świętych, były dla nas rekolekcjami. To rekolekcjo poskładać ponownie, ale może właśnie poskładać ponownie tu i teraz swoją świętość. Ty, Artur, powiedziałeś o czymś takim, że przewodnikiem, a ja zaproszę przez Karola Acutisa po prostu przeżyć dzisiejszy dzień jako święty. <laughs> Czyli po prostu przeżyć go zwyczajnie. Mnie na przykład najbardziej uderzyło, wiem, że zbaczam z tematu, w Carlo Acutisie dwie rzeczy. Moje ulubione z czasu młodości i do dzisiaj tak naprawdę gdzieś ulubione. Trampki i dżinsy. Ja wiem, że jestem prostym człowiekiem, ale ja lubię trampki i dżinsy. I dla mnie to jest porażenie, tak? Chłopak w trampkach i dżinsach i nic więcej. I to jest ta, ta zwykłość bijąca od niego. I dlatego chcemy zrobić takie zwykłe rekolekcje. Chcemy, żeby się przeżył z nami. Carlo Acutis pojawi się w różnych punktach. We czwartek chcemy, żeby do południa, nawet w sumie do godziny szesnastej, poza powitaniem, które będzie miało miejsce w Mikorzynie o godzinie dziewiątej, bo otrzymujemy relikwie z Kielc, więc południa naszej diecezji będziemy się po prostu przemieszczać, ale też te punkty, które mówią o tym, że odwiedzić miejsca, z których ludzie czasami nie mogą wyjść, bo nie mogą wyjść. Dlatego Dom Pomocy Społecznej w Broniszewicach, gdzie są młodzi ludzie, ale oni nie mają za bardzo możliwości wyruszyć stamtąd dokądś. Choć czasami widzimy, że siostry przygotowują im wycieczki i tak dalej, ale właśnie chcemy, żeby tam w naszej diecezji zawitały te relikwie. Będziemy tam celebrować mszę świętą, pomodlimy się też wspólnie, znajdziemy dobry sposób adoracji. Następnie chcemy udać się do Młodzieżowego Ośrodka Wychowawczego w Kaliszu. Tam właśnie w tym momencie, gdzie są siostry Miłosierdzia Bożego, gdzie jest to miejsce, gdzie miłosierdzie musi mieć szczególne znaczenie między ludźmi i miłosierdzie, które płynie od Boga. I tam u dziewcząt w tym czasie chcemy głównie skupić się na tej godzinie piętnastej. Też konferencja, wszystkie inne takie sprawy, ale ta godzina piętnasta, żeby przeżyć to z Nim, żeby miłosierdzie Boga naprawdę przeżyć z Nim. O szesnastej trzydzieści Jak zwykle jest program pierwszoczwartkowy w telewizji Trwam, więc dlatego też do naszego największego sanktuarium, chociaż pewnie obrażą się wszystkie inne sanktuaria, że powiem, że jest jakieś największe. W sanktuarium Świętego Józefa. Właśnie tam będzie zwieńczenie tego pierwszego dnia pod tytułem Rodzina. Rodzina, czyli jak rodzina towarzyszy młodemu człowiekowi i jak młody człowiek towarzyszy rodzinie. Jak pokonywać problemy wynikające z wiary albo problemy wiary w rodzinie, nie tyle pokonywać, co po prostu się nad nimi pochylić. Dlatego też chcemy spotkać się bardzo nie tylko i wyłącznie, że młodzi, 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 czyli oddzielić skalpelem. Nie, właśnie tu ma nie być oddzielone skalpelem. Tu ma być młody człowiek w rodzinie. Młody człowiek w rodzinie. Dlatego zapraszamy do Sanktuarium Świętego Józefa na comiesięczną mszę świętą czwartkową wraz z konferencją prowadzoną przez księdza redaktora Mateusza oraz telewizję Trwam. Natomiast w piątek jest ten punkt charyzmatu Karola Acutisa Młodzi ludzie. I teraz tak naprawdę wybór czasami pada po takich rzeczywistościach, że ktoś się zgłosi, po prostu powie, ja bym chciał. No i zgłosiła się parafia w Liskowie. <laughs> Dlatego relikwie od rana pojadą tam. O godzinie piętnastej będzie przybycie do technikum diecezjalnego. Po wizycie w Liskowie o piętnastej będzie przybycie do technikum Świętego Józefa. I tutaj w tej małej kaplicy będą one czekały, ale tak naprawdę będzie można też wejść, tak po prostu przywitać się. Byśmy powiedzieli, że zbić piątkę z Carlo Acutisem. Ale od godziny siedemnastej tutaj w Technikum Świętego Józefa rozpoczyna się Festiwal Młodych, który tak często, czyli od ośmiu lat, Festiwal Tratwa jest w naszej diecezji i specjalnie został przeniesiony ten festiwal, żeby Carlo Acutisowi dać szansę spotkać się ze swoimi rówieśnikami. Właśnie na tym festiwalu. Na początek będzie koncert z katechezą, tak po prostu dla wszystkich tych, którzy będą chcieli wejść. To jest wydarzenie otwarte. O dwudziestej pierwszej będziemy odprawiać mszę świętą wraz z wszystkimi ludźmi młodymi. Natomiast o dwudziestej drugiej będziemy rozpoczynać całonocną adorację na hali imienia Świętego Józefa. Ona będzie otwarta. Można przyjść o pierwszej, drugiej, trzeciej w nocy, jak komuś tak będzie fajniej. Nikodem też przecież przyszedł nocą do Jezusa i dla młodych ludzi to może być fajny czas, żeby się spotkać z Carlo Acutisem też od dwudziestej drugiej, chyba Artur do trzeciej, tak? Masz teraz to ustalone.
Na razie tak, na razie są do trzeciej, ale chyba jeszcze nad ranem się uda jakiś zespół.
Ale jeszcze nad ranem, nad ranem przyjadą zespoły z naszej diecezji, które z różnych zakątków, które w jakiś sposób chcą w ten sposób muzycznie też porozmawiać z Carlo Acutisem. Bo tak chcą wyrazić swoje serce, tak chcą wyrazić swoje pragnienie, tak chcą wyrazić to, co czują, to, co jest w nich. Więc serdecznie zapraszamy od dwudziestej drugiej do dziewiątej rano przez całą noc. Jak ktoś zamierza trochę przysnąć, niech weźmie ze sobą karimatę, bo czasami też dobrze jest przysnąć. W końcu jesteśmy w diecezji Świętego Józefa, a przecież anioł objawił mu się we śnie.
La nostra meta è Da sempre siamo attesi in cielo. Tristezza è lo sguardo in se stessi. Felicità è lo sguardo verso Dio. Non io ma Dio. Non io ma Dio. Tutti noi nasciamo originali. Molti muoiono da fotocopie. Se il nostro sguardo è alto al Signore, è solo gioia che non può finire. Non io ma Dio. Non io ma Dio. Ed è il suo corpo che unisce cielo e terra e pervade il creato. Sarò presente tutti i giorni, questo è il corpo mio donato, io sono qui.
Ten <laughs> festiwal skrywa coś jeszcze, bo przecież jest też takim przystankiem już przed Światowymi Dniami Młodzieży w Lizbonie.
Tak, jest takim przystankiem, jest tym miejscem, gdzie możemy się spotkać jako ludzie, którzy jadą do Lizbony. Chcemy się wspólnie razem spotkać, poprzebywać z sobą, podzielić się swoimi pomysłami, planami na to, jak zamierzamy spędzić te, te dwa tygodnie, najpierw tydzień w Porto, potem w Lizbonie. Tutaj ksiądz Przemek Kapała, który koordynuje to wszystko, który ma pieczę nad młodymi ludźmi, którzy wyjeżdżają do Lizbony. Ja też pojadę, ale on ma pieczę. <laughs> On tu jest tym, który tym wszystkim dowodzi. Ale też co my chcielibyśmy zrobić, jak chcielibyśmy wejść w Kościół, albo co chcielibyśmy zrobić pośrodku Kościoła jako, nazwę to, Lizbończycy. Młodzi ludzie, którzy teraz przeżywają swoje Światowe Dni Młodzieży, którzy teraz chcą zobaczyć Kościół młodych ludzi. Dlatego serdecznie też zapraszamy, jak na ten punkt, nie tyle zapraszamy, co też mówimy do wszystkich, aby przybyli, bo będzie to też dla nas bardzo ciekawy i mocny czas przeżycia tego elementu festiwalu Tratwa. Natomiast potem, jak zwykle na festiwalu towarzyszą nam warsztaty. Można się na nie zapisywać przez stronę jestem na tratwie kropka p l. Warsztaty, które powodują to, że niekoniecznie się fajnego czegoś super nauczysz, czego jeszcze nie umiałeś i odkryje to twoje życie. Będzie to jak lifehacki z TikToka, czyli jak umyć zlew nie umywając go albo cokolwiek innego. Nie. Tworzysz po prostu pewną małą grupę, w której przez to, co robisz, jakieś rzeczy, czy granie w piłkę, czy granie na instrumencie, wyrażając swoją fascynację boksem lub jakimkolwiek innym tematem warsztatu, na który się zapiszesz, po prostu dzielisz się swoją historią i zostajesz obdzielony historią kogoś innego i w ten sposób tworzy się coś, co się nazywa relacja, przyjaźń. Więc serdecznie zapraszamy na festiwal Tratwa, na który trzeba się zarejestrować przez stronę jestem na tratwie kropka p l.
Następnie o godzinie dziewiątej w sobotę od razu wyruszamy w drogę do Ostrowa, dlatego że tam od godziny jedenastej trzydzieści do szesnastej, dokładnie od dwunastej do szesnastej, bo relikwie przybędą pół godziny wcześniej, czyli od dwunastej do szesnastej jest ten temat, który nazywa się Eucharystia. Eucharystia droga do nieba. To jest ten trzeci punkt Carlo Acutisa. I dlatego tam zapraszamy, to jest do małego kościółka i tam właśnie u księdza prałata Cieślaka, który ma pieczę nad tym wszystkim, spotkanie dla wszystkich dzieci wokół Eucharystii. Dla dzieci, które przyjęły pierwszą komunię, które będą ją przyjmować, żeby może zobaczyły się nawzajem. Nawet dla tych, którzy kiedyś przyjęli pierwszą komunię, czyli dla ich rodziców. Pożegnanie relikwii odbędzie się w parafii pod wezwaniem świętego Wojciecha w Wilkowyi, bo to jest ostatnia nasza parafia, więc tam o siedemnastej trzydzieści następnie Eucharystia. Będzie czas pożegnać się. Ja nie wiem do końca, czy pożegnać. Na pewno mieć to, co otrzymamy. To, co podaruje nam Carlo Acutis, co podaruje nam teraz, co my od niego weźmiemy. Lub może nawet co my jemu podarujemy. Że nastąpi ta wymiana tej relacji przyjaźni między Carlo Acutisem a tobą, mną. Dzięki temu życie będzie miało więcej pokoju, pewnej stałości. Może być może w sercu człowieka moim lub twoim coś w końcu się scali, poszywa, co jest porozrywane.
Myślę, że ten plan wizyty, ten program jest na tyle rozbudowany, że każdy z naszych słuchaczy, z każdej grupy wiekowej, z każdego stanu znajdzie coś dla siebie, a nawet więcej.
A ja, a, a ja będę miał kartkę, żeby się nie zgubić. Natomiast myślę, że to jest też przeżycie radości pewnej, tak? Ja mam taki osobisty związek z Carlo Acutisem. Ja nigdy nie wiedziałem w ogóle, o co w tym chodzi i kim on jest. No, świętych mamy tylu, więc nie zwracałem na to uwagi. Takich słynniejszych świętych w swoim życiu znałem. Ale pewnego razu mój przyjaciel, ksiądz Piotr Górski, mówi: Marek, nie mam czasu, a muszę naszemu wspólnemu koledze, który jest misjonarzem w Ekwadorze, odebrać relikwie Carlo Acutisa. Ja akurat wtedy miałem urlop i nie bardzo miałem pomysłu na te kilka dni tego urlopu. Piotrek, a gdzie to jest? On mówi mi, na Wigrach. Hmm. Wiesz co? Ja wsiądę na motocykl i przywiozę to. I powiem szczerze, że te cztery dni, które spędziłem na motocyklu, bo sobie podzieliłem to na jakieś, na jakieś momenty, że tyle przyjadę w ten dzień, można to zrobić na raz. Powiem szczerze, kiedy wracałem z tymi relikwiami, miałem je w sakwie, tutaj pod schowane jest taka specjalna sakwa, taka torba, którą kładzie się na bak motocykla, więc tak naprawdę cały czas masz je przy sercu <laughs> przez pięćset kilometrów. Wiele rzeczy przez ten czas po prostu mi się strasznie poukładało. Wjeżdżasz do pokoju hotelowego, nakrywasz obrusem, stawiasz relikwie, modlisz się, idziesz spać, wstajesz rano, przywitasz się, pogadasz, wsadzisz z powrotem do, do sakwy, pojedziesz dalej, zrobisz przystanek gdzieś na łonie natury i naprawdę tam odkryłem tą obecność pokoju i obecność teraz, że rzeczy, o które się tak zamartwiałem, które majaczyły mi jako naprawdę rzeczy, którymi sobie nie poradzę, a z drugiej strony wychodziły jakieś, że tak brzydko powiem, jakieś śmieci spod szafy człowiekowi, które udowadniały mu, w przyszłości sobie nie poradzisz, nagle po prostu czar prys. Zostało tylko teraz. I naprawdę widzę, że te relikwie wtedy przeprowadziły mnie Z powrotem do spojrzenia przez tą młodość Carlo Acutisa i przez to wszystko, co było w nim takie proste, bo zobaczmy, że on nie napisał sumy teologicznej lub wszystkich innych rzeczy, on powiedział Eucharystia, rodzina. I to wszystko w temacie, tak? Rodzina, która jest największą wartością wśród wszystkich młodych ludzi. Jeżeli młodych ludzi zapytamy o coś, to jaka jest największa wartość? dziewięćdziesiąt osiem procent powie, że to jest rodzina, tak? Można pracować nad definicją, co to, jak to jest, jak to wygląda rodzina, ale to hasło to jest przestrzeń wspólna, moja i twoja i młodych ludzi. Rodzina. Wszyscy powiedzą rodzina. No i przez te proste rzeczy, jak Eucharystia, z którą jesteśmy w Kościele związani od samego początku, bo przyglądamy się, jak nasi rodzice przyjmują Eucharystię na mszy świętej. Potem sami idziemy do pierwszej komunii. Przy okazji jakiegokolwiek wydarzenia, nawet większego, mniejszego kościelnego, nawet mszy na rozpoczęcie roku szkolnego, jest Eucharystia. Tyle jest miejsc, w których jest adoracja. I zobaczmy, że to nie trzeba wyszukiwać jakichś mega narzędzi, które muszą być nie wiadomo jak wyszukane, ale zobaczmy te dwie rzeczy. Eucharystia, rodzina i to, czego najbardziej wymaga od nas młodzi ludzie, bo Eucharystia i rodzina daje obecność. Młodzi ludzie wcale nie szukają wielu rzeczy w internecie. Oni po prostu <laughs> pragną pewnej zwykłej obecności. Takiej, że babcia przytuli, zapyta się, jakie problemy miałeś? Niekoniecznie o szkołę, bo zawsze jest to pytanie sakramentalne o szkołę. O szkołę. Zapytać, czemu jesteś smutny, bo, bo koleżanka stwierdziła, że ma mnie już dosyć. I zapytanie o to, jak się czujesz? Tak trochę terapeutycznie. No i jak się z tym czujesz? <laughs> Ale gdzieś właśnie w ten sposób. No i ja ten czas naprawdę tych dwóch dni, ten czas spędzając na motocyklu i mając takie swoje refleksje, przemyślenia, a tak naprawdę bardzo mocno wiem o tym, że nie do końca były to moje przemyślenia i moje refleksje, ale po prostu taki dialogos, podwójne słowo, które przeżyłem z Carlo Acutisem, więc nawet dziękuję za taki przypadek. Nie sądzę, nie sądzę, że przypadek, że akurat tak się wydarzyło w moim życiu, że miałem tą przyjemność posiadania Carlo Acutisa przez pięćset kilometrów przy swoim sercu przez dwie pełne doby.
Zapraszamy wszystkich naszych słuchaczy właśnie na te spotkania z błogosławionym Carlo Acutisem w Broniszewicach, w Mikorzynie, w Kaliszu, Ostrowie Wielkopolskim oraz Wilkowyi. Za tą rozmowę o zwykłym świętym bardzo dziękuję. Rozmawiali z Państwem i ksiądz Artur Filipiak.
Ksiądz Marek Muzyka.
Questo è il miracolo più grande mai avuto sulla terra, è Dio in noi. Eucaristia, autostrada per il cielo. Eucaristia, Lui è qui, è presente davvero. Questo pane è il ponte dal cielo. Chi ne mangia non muore. Eucaristia, l'autostrada per il cielo. Eucaristia, Lui è qui, è presente davvero. Questo pane è il ponte dal cielo. Chi ne mangia non In eterno. È vivo in eterno. È vivo in eterno.